Jesteśmy na budowie mieszkaniówki w Gdańsku. Projektujemy dwa budynki, budynek A i budynek B. W budynku B projektujemy 100 mieszkań, budynek A jest delikatnie większy i ma 126 mieszkań. Budynki są kaskadowe, będą tarasy na dachach, więc na pewno mieszkańcom tutaj będzie się świetnie mieszkało. Być może nawet będzie widok na Morze Bałtyckie.
Albo na zatokę.
Albo na zatokę. Pod budynkami jest wielka hala garażowa. W hali garażowej mamy platformy, także nowoczesne parkowanie. Jeden samochód będzie mógł parkować nad drugim, co daje dwa razy więcej miejsc parkingowych dla mieszkańców. Pomiędzy budynkami jest patio, na którym będzie plac zabaw i ogródki. Na parterze jest część usługowa.
Co ciekawego, z konstrukcji wszystko. Wszystko. Twardy piach przesiąkający, więc wody nie powinno być, nie ma naparcia wody gruntowej na płytę fundamentową. Płyta fundamentowa płaska, elegancko, sztywna, zazbrojona.
A jak blisko morza? Czy miało to wpływ na projektowanie tego budynku?
Nie, wydaje mi się, że nie. Tak jak mówię, do 5 metrów pod ziemią wody gruntowe nie występują, także no, po prostu jesteśmy chyba na górce, na jakiejś zaspie być może.
<laughs> Być może.
I morze się przefiltrowało przez te piachy. Słupy żelbetowe, normalnie zbrojone, nie za dużo, nie za mało, tak żeby było bezpiecznie, tak żeby nie było za drogo. Platformy wymagają, że piętro garażowe jest wysokie, ma około 6,5 metra wysokości, dlatego słupy no, trzeba odpowiednio zazbroić, żeby móc je betonować za jednym razem. Żeby rura do betonowania mogła wejść w słup, żeby nie było kolizji, żeby to betonowanie szło od dołu, a nie zrzucano mieszankę z 7 metrów, bo w tym przypadku może się rozsegregować. Cóż, zrobiliśmy przejazdy, żeby móc dojechać do tych parkingów podwójnych, przejazdy na ściankach lekkich, żelbetowych, ale lekko zbrojonych, bo to obciążenia są małe, filigran prawdopodobnie zabetonowany płytę elegancko.
Nie?
Inwestor bardzo konkretny i to lubimy. Od razu wiedział, czego potrzebujemy, na to zapotrzebowanie odpowiedzieliśmy. Zaprojektowaliśmy sprawnie, optymalnie, tak jak potrzeba, po prostu bezpiecznie. Miejmy nadzieję na dalszą współpracę. Biuro architektoniczne Kwadrat no to dla mieszkańców to zaprojektowało bardzo przyjazną przestrzeń, jak widać na tych plakatach.
Kwadrat.
Drewno, zieleń, przestrzenie do zabawy dla dzieci, do spokojnego spacerowania.
Dużo zieleni.
Gdańsk.
Budynki są w dużej odległości od siebie, więc będzie piękny widok.
Tak. Mimo wielkości tych obiektów to można poczuć kameralność.
Olga, powiedz, jak Ci się projektowało, jak Ci się rysowało? Odpowiadasz za wydanie prawie wszystkich rysunków zbrojeniowych ścian płyty fundamentowej.
Tak, zgadza się, widziałam tu chyba każdą ścianę i całą płytę fundamentową. Faktycznie na żywo ułożone pręty robią dużo większe wrażenie niż te kreski sobie wyrysowane w AutoCADzie i wygląda to dużo lepiej i dużo większe niż faktycznie w dokumentacji.
Jak chodziłaś po płycie fundamentowej, to widziałaś numerki tych ścian i słupów, które mamy na rysunkach?
No niestety, tak. Tyle się tego naoglądałam, tyle tego widziałam, że już praktycznie każdy słup z numeru i każdą ścianę z numeru kojarzę. Obserwujcie nas w kolejnych etapach.
Do zobaczenia.